Uniwersytet Zielonogórski jest przyjazny maluchom na uczelni, a to po prostu oznacza, że wzięliśmy udział w projekcie ogólnopolskim Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i przystąpiliśmy do projektu pod hasłem właśnie Maluch na uczelni. Jest to projekt ogólnopolski. Dotacje w ramach tego projektu otrzymają czterdzieści trzy uczelnie, między innymi właśnie Uniwersytet Zielonogórski. Projekt polega na tym, że przy uczelni powstaną żłobki, przedszkola bądź miejsca do opieki nad małymi dziećmi, nad dziećmi do trzeciego roku życia. W przypadku Uniwersytetu Zielonogórskiego będzie to żłobek. Mamy podpisane porozumienie ze żłobkiem, który nazywa się Złota Rybka. Mieści się on na osiedlu Zacisze i tam powstanie osiemnaście miejsc dla dzieci studentów bądź pracowników Uniwersytetu Zielonogórskiego.